Francja była jedną z najbardziej udanych gospodarek w historii, ale w ciągu ostatniej dekady w wielu aspektach straciła to, co czyniło ją wyjątkową. Z wielu niefortunnych, choć koniecznych powodów. Francja była jednym z pierwszych krajów na świecie, które zapoczątkowały rewolucję przemysłową. Zrobiła to jednak inaczej niż europejscy rywale, stawiając na powolny, stabilny rozwój i wspierając małe rzemieślnicze branże zamiast wielkich fabryk. Część tego była wynikiem wyboru, a część dlatego, że stracili swoich najbardziej wykwalifikowanych pracowników na wiele lat, zanim zdali sobie sprawę, jak bardzo będą oni ważni. Na dobre i na złe, ten wolniejszy rozwój w okresie szybkiego globalnego wzrostu bogactwa sprawił, że Francja zbudowała gospodarkę, która ceniła swoich pracowników równie wysoko, jak inne kraje ceniły fabryki, które dawały im zatrudnienie. Jest to historyczny trend, który wyraźnie przetrwał do dziś, gdzie francuscy pracownicy, bardziej niż gdziekolwiek indziej na świecie, słyną z tego, że domagają się dokładnie tego, czego chcą, w najbardziej spektakularny sposób, jaki można sobie wyobrazić. Ale ta wyjątkowa przeszłość sprawiła, że kraj ma równie niepewną przyszłość. Dziś Francja znajduje się między młotem a kowadłem. Z jednej strony nie może sobie pozwolić na dalsze prowadzenie gospodarki w obecny sposób, z powodu różnych niefortunnych problemów krajowych i globalnych. Z drugiej strony nie może wprowadzić potrzebnych radykalnych zmian, bo aktywni obywatele mogą odejść, powtarzając historię. Kompromis kraju jest prawie najgorszy z obu opcji. Francja, kiedyś znana z egalitarnego stylu życia i rozwiniętego przemysłu, dziś jest krajem jednego z najbogatszych ludzi świata, który wzbogacił się na skórzanych torbach i błyskotkach. Jedna osoba i branża to nie cała historia gospodarki, lecz świadczą o zmianach. Utrata unikalnych zasad gospodarczych może sprawić, że kraj stanie się mniej konkurencyjną kopią innych, zaawansowanych gospodarek zachodnich. Aby zrozumieć te wyzwania i wybory, musimy jak zwykle odpowiedzieć na kilka prostych pytań. Dlaczego Francja musi tak mocno zmieniać gospodarkę i czemu nie robi tego skutecznie? I wreszcie, co stanie się z krajem, jeśli nadal będzie stagnował? Francja inwestuje w edukację i usługi publiczne, co według założeń pobudza gospodarkę i umożliwia dalsze finansowanie wydatków publicznych. Rewolucja przemysłowa była jednym z jeśli nie najważniejszym wydarzeniem w historii ludzkości. W ciągu zaledwie kilku stuleci, czyli w mgnieniu oka według historycznych standardów, rozwój maszyn i technologii, które zwiększały wydajność pojedynczego pracownika, przekształcił społeczeństwa na całym świecie z głównie chłopskich rolników w zamożnych, wygodnych konsumentów. Rozwój maszyn i technologii, które mogły tworzyć kolejne maszyny i technologie, a te z kolei mogły produkować jeszcze więcej dóbr dla wszystkich, to właśnie to, co ekonomiści nazywają rozwojem kapitałowym. Wcześniej gospodarki opierały się głównie na ziemi i pracy ludzkiej. Imperium mogło się rozwijać tylko przez zdobywanie więcej ziemi uprawnej i ludzi do pracy. Rozwój kapitału jako trzeciego czynnika produkcji sprawił, że światowe imperia mogły być wyzwane przez tych z najlepszą technologią.
Kapitaliści, rozwijając kapitał, stali się bogatsi niż właściciele ziemscy i królowie, a także zapoczątkowali wykładniczy wzrost ludności, globalnego bogactwa i zużycia zasobów. To jest historia, która wydarzyła się w większości krajów, ale we Francji wyglądało to trochę inaczej. Rewolucja przemysłowa nie nastąpiła nagle. Nie wszyscy z chłopów od razu stali się robotnikami fabrycznymi. To był powolny, stopniowy proces przechodzenia do podstawowej automatyzacji. We Francji, mimo że kraj ten był jednym z pierwszych, które przyjęły industrializację, ten proces przebiegał znacznie wolniej niż u innych europejskich sąsiadów. Historycy mają kilka teorii, dlaczego tak się stało, ale głównie chodziło o stabilność i zaufanie. Francja w dekadach na początku rewolucji przemysłowej była zajęta własną rewolucją. Później trafiła w centrum wojen regionalnych, przez co jej przemysł, transport i systemy polityczne skupiały się na walce, a nie innowacjach. Francja również ucierpiała z powodu eksodusu wykwalifikowanych pracowników w przededniu rewolucji przemysłowej. To głównie protestanci uciekający przed prześladowaniami, ale wielu z nich było pierwszymi mechanikami i inżynierami. Umiejętności, które stałyby się niezwykle cenne dla kraju chcącego budować maszyny parowe i zmechanizowane fabryki. Chociaż ci ludzie nie opuszczali kraju w poszukiwaniu lepszych możliwości ekonomicznych, może to być jeden z pierwszych przypadków drenażu mózgów w historii, z czym Francja zmaga się do dziś. Historia jest fascynująca, jednak skutkiem gospodarczym było to, że podczas gdy inne kraje Europy zaczęły przybierać kształt nowoczesnych gospodarek z wielkimi korporacjami tworzącymi ogromne imperia przemysłowe, gospodarka Francji pozostała w dużej mierze zdominowana przez liczne małe rzemieślnicze przedsiębiorstwa. W rezultacie, podczas gdy siła robocza i inne gospodarki przemysłowe były często wrzucane w dosłowną maszynkę do mięsa wczesnego przemysłu, francuscy pracownicy zachowali znacznie większą władzę nad swoimi pracodawcami, ponieważ istniało znacznie więcej, dużo mniejszych firm napędzających przemysł. Dominacja jednej firmy w branży to monopol. I zazwyczaj w ekonomii nie jest to postrzegane jako sytuacja idealna, ponieważ taka firma może podnosić ceny i obniżać standardy. I nic nie da się zrobić, bo nie ma innej opcji. Alternatywą dla monopolu jest duopol, dwie dominujące firmy lub oligopol, kilka firm dominujących w branży. Aż do doskonałej konkurencji, gdzie niemal nieograniczona liczba firm rywalizuje ze sobą nawzajem. Zazwyczaj, gdy ocenia się problemy związane z oligopolami lub monopolem, większość ludzi, nawet większość ekonomistów, skupia się na problemach, jakie ograniczona konkurencja może powodować dla konsumentów. Gdy komputery produkuje tylko jedna firma, konsument musi zaakceptować jej cenę, jeśli chce kupić komputer. I taka firma nie miałaby żadnej motywacji, żeby wydawać pieniądze na badania i rozwój, aby stworzyć lepszy komputer, ponieważ klienci nie mają żadnej innej opcji. To już problem, ale jeszcze większy dotyczy pracowników. Jeśli ludzie muszą wydać trochę więcej na przeciętny komputer, to nie jest to tak złe jak sytuacja, w której ktoś wyszkolony w budowie komputerów ma tylko jednego potencjalnego pracodawcę. Jeśli jedna firma dominuje całą branżę, może obniżać pensje swoich pracowników, ponieważ nie mają oni gdzie indziej pójść. Doskonała konkurencja to sytuacja, gdy wiele małych firm rywalizuje o klientów i pracowników.
Taka była sytuacja Francji w czasie rewolucji przemysłowej. Gospodarka Francji rozwijała się wolniej niż inne europejskie potęgi, skupiając przemysł w kilku ośrodkach. Stworzyło to fundament egalitarnej kultury, która dobrze służy krajowi do dziś. Kompromisem był fakt, że francuski przemysł był mniej wydajny niż w Niemczech, Wielkiej Brytanii i zwłaszcza Stany Zjednoczone Ameryki, co oznacza, że nawet jeśli Francja jest wysoko uprzemysłowioną, zaawansowaną gospodarką, płace zawsze były nieco niższe. Było to szczególnie widoczne w okresie powojennym, kiedy francuscy pracownicy, a właściwie większość europejskich pracowników, pracowali dłużej niż pracownicy w Stanach Zjednoczonych, a mimo to wytwarzali mniej ogółem. Obecnie Francja zrezygnowała z maksymalnej wydajności gospodarczej na rzecz bardziej zrównoważonego stylu życia. Dzięki lepszym warunkom pracy, ochronie pracowników i bezpiecznym emeryturom większość francuskich pracowników była zadowolona z tego kompromisu. Przez większość współczesnej historii kraju, po odbudowie po drugiej wojnie światowej, każda próba kwestionowania tych warunków pracy i ochrony spotykała się z oporem, który bardziej pasowałby do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego. To wszystko doprowadziło do powstania kolejnego niezwykle ważnego elementu francuskiej gospodarki, takiej jaka istnieje dziś, silnej roli rządu. Francja ma gospodarkę kapitalistyczną już od prawie dwóch stuleci. W tym czasie ograniczono wolny rynek i zwiększono rządowe zaangażowanie w niektóre branże. Małe firmy mogą być korzystne dla pracowników, ale duże organizacje również mają zalety w gospodarce. Działają na skalę i w branżach niedostępnych dla małych firm. Francja po drugiej wojnie światowej zdała sobie sprawę z tej słabości i rząd aktywnie zajął się naprawą sytuacji. Zasadniczo mówiąc, jeśli duże przedsiębiorstwa nie istnieją, stworzymy je sami. To była polityka gospodarcza znana jako dirigizm. Przepraszam francuskojęzycznych za przekręcenie wymowy. To w przybliżeniu oznacza kierunek. To znaczy, że rząd kieruje gospodarką poprzez tworzenie gałęzi przemysłu, które uważa za ważne, ale jednocześnie pozwala prywatnym firmom rozwijać się obok nich, a nawet przewyższyć działalność rządową, jeśli stanie się to możliwe. Rząd utworzył państwowe firmy, na przykład Banki Narodowe, Narodowe Usługi Kolei Dużych Prędkości, Air France oraz Minitel, będący internetem przed jego powstaniem. Był to w istocie kompromis między dwiema głównymi ideologiami rywalizującymi wtedy na świecie. Komunizm z państwową własnością przemysłu oraz kapitalizm rynkowy, gdzie państwo jedynie reguluje prywatny sektor konkurencyjny. Francja, tworząc państwowe przedsiębiorstwa na wolnym rynku, starała się łączyć zalety obu systemów. Istnienie tych firm było finansowane przez rząd nie tylko dlatego, że mogły być naprawdę dobrą inwestycją, ale także dlatego, że uznano za ważne, aby kraj miał te usługi zapewniane przez organizację, która mogłaby je realizować na odpowiednią skalę. Konkurencja wielu małych firm jest korzystna dla pracowników i konsumentów, jednak linia lotnicza nie mogłaby skutecznie działać zaledwie z dziesięcioma pracownikami. Do stworzenia sieci połączeń i infrastruktury potrzebne są tysiące pracowników oraz miliardy dolarów inwestycji od rządu.
Z czysto makroekonomicznego punktu widzenia nie ma nic szczególnie wyjątkowego w rządzie. W pewnym sensie można go traktować jak kolejny monopol, który dostarcza określone dobra i usługi tylko z niewielką różnicą. Gdy prywatna firma decyduje, co i jak produkować, kieruje się tym, co da się sprzedać. Jeśli może wyprodukować tę rzecz tak, że sprzeda ją drożej niż koszt wytworzenia, to tak zrobi. Rządy dostarczają dobra i usługi gospodarcze, lecz kierują się inną motywacją. Nie muszą dbać o popyt na dobro czy usługę, bo nie zarabiają na sprzedaży, lecz pozyskują pieniądze przez opodatkowanie ludzi. To skuteczny sposób dostarczania dóbr i usług, którymi trudno handlować na rynku. Coś takiego jak obrona narodowa, służby ratunkowe, a nawet sprawnie działający system prawny, wszystko to wymaga zasobów, aby mogło funkcjonować. Trudno namówić kogoś do dobrowolnej opłaty, bo są skuteczne tylko przy zbiorowym zapewnieniu. Niektórzy marginalni ekonomiści twierdzą, że wszystkie te usługi mogą być zapewnione przez sektor prywatny. Ale realistycznie rzecz biorąc, struktura rządowa, która nie musi martwić się o bezpośrednie zyski z tych dóbr, jest znacznie skuteczniejszym sposobem zapewnienia czegoś takiego jak policja. Dział sprzedaży i marketingu rządu to urząd skarbowy oraz para kajdanek dla każdego, kto nie chce płacić swojej subskrypcji na rzecz społeczeństwa. I to jest bardzo skuteczne i bardzo skutecznie zapewnia niektóre dobra. Niektóre dobra i usługi sektor prywatny dostarcza efektywniej dzięki wolnemu, konkurencyjnemu rynkowi. Takie rzeczy jak narodowe linie lotnicze, narodowe banki i narodowi producenci mogą napotykać problemy z nieefektywnością, ponieważ dominują na swoich rynkach. I nawet jeśli prywatne firmy mogą technicznie konkurować, trudno wejść na rynek, gdzie konkurent ma wsparcie finansowe państwa. Te przedsiębiorstwa państwowe mają też tendencję do nieco innego zachowywania się w sposobie produkcji swoich towarów i usług. Prywatne firmy dążą do minimalizacji kosztów i maksymalizacji zysków, podczas gdy przedsiębiorstwa państwowe często realizują dodatkowe cele przynoszące korzyści publiczne, choć nie zawsze są one najefektywniejszym wykorzystaniem zasobów. Oczywistym przykładem tego jest to, że podczas gdy prywatna firma będzie starała się zminimalizować liczbę pracowników, aby ograniczyć wydatki, przedsiębiorstwo państwowe będzie szukało powodów, by zatrudnić więcej osób. Wysokie zatrudnienie jest politycznie popularne. Firmy mogą też produkować nieopłacalne dobra i usługi, na przykład narodowe linie lotnicze obsługujące nierentowne, ale łączące kraj trasy. Trzeba jednak przyznać, że większość krajów robi to w takiej czy innej formie. Nawet Stany Zjednoczone bez narodowych linii lotniczych płacą prywatnym przewoźnikom za obsługę tras o niskim popycie. We Francji system ten osiągnął skrajność. Dyrektywizm faworyzujący państwowe przedsiębiorstwa sprawił, że gospodarka znów zaczęła odstawać pod względem wydajności i produkcji. Samo w sobie to może nie byłby problem. To może zaskoczyć niektórych makroekonomistów, ale nie wszystko musi być wykonywane najwydajniej. Nierentowne usługi publiczne często warto finansować, bo poprawiają standard życia.
Francja nie funkcjonuje w izolacji, a coraz większe powiązania gospodarki światowej stwarzają dla niej poważne wyzwania. Nieoczywistym skutkiem ubocznym dużej liczby przedsiębiorstw państwowych działających w gospodarce jest to, że podnosi to inflację. Kiedy pracownikom bardzo łatwo jest znaleźć pracę w dużych państwowych firmach, które chcą zatrudniać jak najwięcej osób, naturalnie prowadzi to do obniżenia bezrobocia. To zwykle dobre, ale gdy przesadzi się, mogą pojawić się problemy. Ekonomiści określają naturalną stopę bezrobocia jako optymalną dla gospodarki, ale nie oznacza to braku bezrobocia. W większości rozwiniętych gospodarek wynosi ono tak naprawdę około dwóch do trzech procent. Niższa stopa bezrobocia wywołuje inflację. To nazywa się także nieprzyspieszająca inflacji stopa bezrobocia, czyli nieprzyspieszającą inflacji stopą bezrobocia. Na wykresie widać, że im niższe bezrobocie, tym wyższa inflacja, aż do momentu, gdy gospodarka doświadcza hiperinflacji przy minimalnych wzrostach zatrudnienia. To, że coś dobrze wygląda na wykresie, nie oznacza, że działa w rzeczywistości. Dla francuskiej gospodarki ważne jest dokładne wyjaśnienie przyczyn tej sytuacji. Jeśli więcej osób pracuje, do gospodarstw domowych trafia więcej dochodów, co oznacza, że więcej ludzi ma więcej pieniędzy, aby tworzyć większy popyt na wszystko w tej gospodarce. To także oznacza, że jeśli firmy chcą zatrudnić nowych pracowników, będzie im trudniej to zrobić, ponieważ po prostu jest mniej osób szukających pracy. Więc będą musieli zaoferować więcej pieniędzy, żeby spróbować przekonać osoby, które już mają pracę, żeby przyszły pracować do nich. Jeśli wszystkie firmy będą to robić, będą zmuszone podnieść ceny, żeby utrzymać swoją marżę zysku. Co oznacza, że ludzie będą domagać się wyższych płac, żeby nadążyć za inflacją, co z kolei zmusi firmy do ponownego podnoszenia cen, tworząc błędne koło znane jako spirala płacowo-cenowa. To niekoniecznie musiałoby się wydarzyć, gdyby wzrosty wynagrodzeń pracowników były równoważone wzrostem ich wydajności. Jeśli w gospodarce byłoby dziesięć osób, z których dziewięć byłoby zatrudnionych i każda z nich otrzymywałaby dolara za wyprodukowanie jednego koszyka dóbr, to każdy koszyk dóbr powinien kosztować jednego dolara. Jeśli dziesiąta osoba też dostanie pracę za dolara i zrobi dziesiąty koszyk dóbr, ten koszyk wciąż będzie kosztował dolara. Ale bardzo szybko ci dziesięciu pracowników zorientuje się, że są jedynymi osobami, które mogą produkować te dobra w gospodarce i zażądają wyższych płac w wysokości półtora dolara. Ponieważ wciąż wyprodukują tylko dziesięć koszyków, jedynym skutkiem będzie wzrost ich ceny. Tak naprawdę nie są w lepszej sytuacji, nawet jeśli dziesiąty pracownik dorównuje pozostałym dziewięciu. Wysokie zatrudnienie zwykle oznacza niższą wydajność pracowników, bo trudno ich zastąpić. Nie ma presji na podnoszenie kwalifikacji ani ciężką pracę w związku z ograniczoną liczbą miejsc pracy. To był uproszczony przykład, ale wśród dziesięciu koszykarzy mógł istnieć powód, dla którego dziesiąty nie miał pracy.
Problem ten często narasta w przedsiębiorstwach państwowych, gdzie efektywność nie zawsze jest priorytetem. Wysokie zatrudnienie powyżej naturalnej stopy sprawi, że płace będą rosły szybciej niż produkcja, co oznacza, że będzie więcej pieniędzy goniących za mniejszą ilością towarów, czyli inflacja. To właśnie spotkało Francję w latach osiemdziesiątych, gdy dyrektywizm dominował. Rząd stopniowo się z tego wycofał. Ale nawet dziś Francja stoi w obliczu rzeczywistości, w której jej pracownicy stanowczo domagają się utrzymania poziomu życia, którego ich wydajność nie jest w stanie zapewnić. Hojne emerytury, niskie godziny pracy i silna ochrona pracowników sprawiły, że firmy po latach wsparcia państwa straciły globalną konkurencyjność. Społeczeństwo się starzeje, więc młodzi muszą być wydajniejsi, by utrzymać rosnącą liczbę starszych Francuzów oczekujących wsparcia na emeryturze. Z jednej strony rząd mógłby spróbować to rozwiązać, podwajając wysoki poziom opodatkowania i bezpośrednią kontrolę nad gospodarką. Ale poza potencjalnymi problemami z Unią Europejską, która nalega, by państwa członkowskie swobodnie handlowały między sobą, mogłoby to po prostu zmusić do wyjazdu jeszcze więcej młodych pracowników, którzy tam pozostali. Młodzi, wykwalifikowani Francuzi mogą obecnie więcej zarabiać w Niemczech, Wielkiej Brytanii i Stany Zjednoczone Ameryki. Francja już teraz należy do krajów rozwiniętych z najwyższym wskaźnikiem drenażu mózgów. Jeśli zwiększą podatki, by utrzymać silne zabezpieczenia i wysokie świadczenia, więcej ludzi wyjedzie. Jeśli zlikwidują te systemy i zwiększą konkurencję w gospodarce, zirytują uczestników rynku, którym obiecano wcześniejszą wysoką emeryturę. Pracownicy będą mieli jeszcze mniej powodów, by zostać, bo płace spadną, a warunki pracy się pogorszą. W praktyce Francja łączy obie strategie. Zwiększa produktywność, jednocześnie ograniczając nieefektywne, niekonkurencyjne systemy. Francja nadal ma przewagę. Francja jest postrzegana jako kraj rzemieślniczego kunsztu, co przetrwało od czasów jej powolnej i systematycznej industrializacji. Obecnie wiele ich największych branż sprzedaje produkty, korzystając z tego wizerunku dla zysków. Skórzana torebka wyprodukowana we Francji może kosztować sto dolarów, lecz sprzeda się ją nawet sto razy drożej. A jeśli chodzi o branżę dodającą wartość, trudno o coś lepszego. Ale mimo to Francja jest krajem, który żyje ponad stan już trochę za długo. Zapewniła swoim pracownikom liczne zabezpieczenia i wysoki standard życia, z którego wiele gospodarek mogłoby czerpać przykład. Ale teraz po prostu przegrywa konkurencję z miejscami, które są gotowe pracować ciężej, w sposób bardziej konkurencyjny ekonomicznie. Przyszłości nie da się przewidzieć, nawet przez ekonomistów. Kraj zgadza się na to i stopniowo zmienia gospodarkę, by upodobnić ją do innych światowych supermocarstw. Miejmy nadzieję, że w dłuższym czasie to się opłaci, jednak dług z życia ponad stan trzeba w końcu spłacić, nawet w gospodarce narodowej. Niestety w najbliższej przyszłości Francję czekają trudne, ale niezbędne zmiany. Jak już wspomnieliśmy, opór wobec tych kwestii jest jednym z czynników, które sprawiają, że Francja jest tak interesującą gospodarką. Francuscy pracownicy potrafią skutecznie wyrażać swoje rozczarowanie, nawet gdy zmiany są niezbędne.